Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. Lało dzisiaj, bo jestem tutaj, o, patrzcie, jak położyło trawę. Koniczyna, tutaj jest trawa, akurat tutaj. A tutaj już taka fajna koniczynka. O, już taka w kostkę jest. Także fajna. Tak wygląda po tym. Już dawno ta woda nie stała. O, jaka ładna trawa. Pewnie będę... Bo tu, tam ogólnie to fajnie rozwaliło trochę te bryły w ogóle. Tak się... One już nie są takie te. No i tutaj pewnie będę tylko zaczynał albo z góry i tak o tutaj ładny pasek sobie mały przetnę. I tak o będę, nie? Kosił, ale to jeszcze, nie? Jeszcze tak z 2-3 tygodnie. 3 tygodnie, żeby ona chociaż była tak dotąd. Nie no, tak dotąd sobie była, choć o tak. To już bym mógł ją kosić. <clears throat> Tak 3 tygodnie, a ma teraz padać. To może będzie rosła. Teraz rozsiałem nawóz tydzień temu. Jak jeszcze było wilgoci. Albo 2 tygodnie temu. Już nie wiem, nie pamiętam. Buraki położyło. One wstaną pewnie. One położyło je. Ziemniaki tak. Ale takie są trochę takie dziwne. No, takie trochę takie dziwne. <laughs> Naprawdę ładnie to się prezentuje już. Na przykład <clears throat> tutaj, o, już jest taka. Czekajcie. Jest już dotąd, nie? Ale żeby ona wszystka taka była. No, a tak chyba nawet jak jest taka mała, to <clears throat> za bardzo chyba nie ciąć. Ale w sumie nie wiem, nie znam się za bardzo. To nie wiem za dużo. Fajnie się ochłodziło, jest około 20 stopni. Dzisiaj było 43 albo coś takiego, to by była przesada. No to już wraca. Może jeszcze popada. Niech pada. Mi tam wszystko jedno. Raczej, no, jakby była susza, no to nie byłoby nieciekawie. A na razie jest ten przez jakieś na pół tygodnia. A ma tak padać trochę teraz codziennie, chociaż po trochu.
Jutro ma też padać pół dnia, ale to jutro to taki mały deszczyk. Tutaj jeszcze jest koniczyna. No, także już dawno nie pokazywałem <clears throat> tej koniczyny. Kurde, wreszcie woda gdzieś stoi. Tutaj było normalnie, ona była normalnie wypalona i to jest możliwe, że już tak się zrobiła zielona. Chyba nie. Może mi się tak wydaje po prostu. Trawa. Te koniczyny się w ogóle i rozsiało. No, dobra. Jak zmyło. <laughs> Kurde, jaka ciapa. A to samicę sprzedałem. W niedzielę pan przyjedzie, chyba. Wujek taki bardziej. Przyjedzie. Ło, co ona? Kurde, co to? Sierść zgubiła. Oberwałem jej tę sierść. Trochę. <clears throat> Ale jeszcze no. Dobra, to potem. Tutaj Stefan. Co tam, Stefan? A ty. <clears throat> Fajna trawa. To jest taka młodziutka. Jak już wyschnie, to wezmę ją może na stolik i trochę to wyskubię. Żeby chociaż trochę wyglądała ładnie. Ja nie mogę. Kurde. Zapomniałem, właśnie miałem to sprzątnąć. Dziś. Muszę ten paśnik zamontować. Tutaj to samo. Jak wiało. Tutaj było sucho. Będę musiał zaraz posprzątać. Ta haczka była normalnie w wodzie, jak lało. Jak płynęło. No i posprzątane. I teraz tylko pościelić. Wygoniłem te, co nie chciały, tylko tam jakiś kurde jest ten, no, zawzięty strasznie i w ogóle nawet usiadł i nie chce się ruszyć. No. I tutaj ten, teraz przedwczoraj chyba, albo 2 dni, albo 3 dni temu, ten, tutaj, no, to wszystko zdezynfekowałem. Pół dnia wygoniłem ich na dwór, wywietrzyło się, trochę osuszyło. Zdezynfekowałem. Tutaj teraz dzisiaj nie sprzątałem jakoś za bardzo mocno, tylko aby wygarnąć to najgorsze i teraz tylko pościelić. No i cyk. Wszystko posprzątane, wyścielone. W miarę tam wyścieliłem. Nie jest za grube, tylko troszeczkę, troszeczkę, no tak średnio jest.
Dobra, teraz skończyła mi się słoma, muszę jechać po słomę. I muszę jeszcze u królików w jednej chyba tylko muszę posprzątać. W dwóch, u dwóch samic. Sobie chodzą. Trochę zgarnąłem. I tutaj tak samo. Tam wysprzątałem. U nich. Oni to zawsze. Tutaj położyłem sobie, żeby nie nalało siano, worki. O, wszystko zmieszali z zielonką. Taka teraz zielonka, ona tam połowa jest. Raczej no, kłosi się połowa, nie? Bo ogólnie to o, grzmi. Połowę, bo to było tak koszone dziwnie, jak ja się uczyłem kosić. <clears throat> I to tak wyszło dziwnie. Tutaj ładnie jedzą. Te trochę mniej. Dobra. Idę to wywalić. I... A, jeszcze. Czekajcie, zaraz wam pokażę, która to samica. Tam jest taka kreska, o, widać. Tamta idzie na sprzedanie. Jeszcze jedzenia mają. Mają jeszcze trochę. Dobra. Ła. Kurde, ale se przycisnąłem palca. No, ja tutaj już muszę wysprzątać. Bo tutaj apokalipsa jest. O, tutaj już ma zrobione gniazdo, ona rozdupcyła je. No, zrównała, tylko naniosła. Potem pewnie sobie je ułoży. Wojtek tak. Dobra. Bo ja się będę rozczulał tutaj na nich, nad nimi. Dobra. To chyba będzie koniec. Także jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem. Na razie, trzymajcie się, cześć.